Siemano, w dzisiejszym filmiku będzie recenzja K T M A S X osiemdziesiąt pięć. Zapraszam. No to tak, z zalet jest tak, hydrauliczne sprzęgło. Bardzo fajne, mięciutkie. Yy, zawieszenie, yy, W P. Tylko co mi się bardzo nie podoba, znaczy bardzo, plus i minus jest, że tu jest, yy, na wahaczu amortyzator, a nie na kiwaku. Na kiwaku by było lepiej, bo no lepiej po prostu jest, jakoś tam i wybiera lepiej i ogólnie jakoś tak lepiej się jeździ. I... Ale to też jest plus, bo nie trzeba tutaj łożysk wymieniać. Pewnie dużo by osób pisało w komentarzach, ile pali, yy, ile się mieści w baku. W baku się mieści tak, pięć przecinek trzy litra. Yy, Chłodnica podwójna. Tutaj jest to podwójna, wszystko ładnie. No i dla mnie jeszcze jest plus, że są małe koła, czternaście siedemnaście. Excel wzmacniane. No ogólnie, no to co ja mogę tu powiedzieć? No super sprzęt. Na razie się nic w nim nie pierdzieli. No fajnie wskrę-, wkręca się w rezo, ma pierdzielnięcie takie, nie zamula. Faj-, fajny dół ma, nawet taki, nawet, nawet. No dużo też nie pali jakoś tak strasznie. Ale mało też nie pali. <laughs> Jak na osiem pięć to są bardzo dobre osiągi moim zdaniem. Miałem C R K osiem pięć jeszcze. To bez porównania on lepiej idzie, nie tnie się. No w sumie C R K to była rozdupcona trochę, ale też osiem piątka. To jaki jest malutki ocylinderek. A trzydzieści osiem koni pisze w serwisówce, no to pewnie trzydzieści sześć, trzydzieści pięć na pewno ma. No. Dodatkowo jeszcze powiem, że przy siedemdziesięciu pięciu motogodzinach się robi remont. No się powinno przy osiemdziesięciu robić, ale ja wolę zrobić wcześniej, żeby tu nic nie było. No u mnie już też niedługo będzie, bo już jest pięćdziesiąt dwa. No. Znaczy z plusów, no to tutaj o, wzmacniane sprzęgło, oj, sprzęgło, y, linki. I co jazdę się powinno odpowietrzać lagi, żeby nie wywaliło uszczelniaczy tutaj. Bo poprzedni właściciel właśnie nie odpowietrzał lag i właśnie tak podejrzewam i właśnie się wylały całkowicie. Więc no. Dla mnie jeszcze plusem jest tutaj na zębatce takie zabezpieczenie. Seger to dla mnie jest dobre, bo biorę pyk szczypcami, pyk i wyciągam zębatkę. Wymieniłem w, e, dosłownie czterdzieści pięć sekund, więc no. Ale też tutaj może to wypaść, jak tam coś się źle założy. Ale ja tam na razie jestem z tego zadowolony. Filtr powinno się też czyścić co dwie, trzy, cztery jazdy.
I u, u mnie, dla mnie jeszcze jest minus, że trochę nisko jest ten filtr, bym powiedział, bo jest na takiej wysokości. Weź przytrzymaj. Na takiej wysokości jest, więc to trochę takie jest nie za bardzo moim zdaniem. No ale tak ogólnie to jest dobre. O, to jeszcze mi się bardzo podoba. Tutaj te, te druciki. Z plusów to jeszcze oryginalnie jest tutaj V-Force, u mnie jest jedynka. A w tych nowszych już K T M-ach od dziesiątego chyba już są trójki. Tam bardzo różnicy jakieś nie czuć, ale tam coś tam zawsze czuć, że tam jakoś... Ale różnicy zawsze jakieś nie ma, ale jest. Jakby ktoś pytał, co to V-Force, to są sportowe e, membranki. Mm, no membranki tam są takie, już nie wiem, jak to powiedzieć. No ale no, sportowe to sportowe. A wady, no to, że się sprzęgło tutaj zapowietrza czasami, tam raz na dwa miesiące ja tam odpowietrzam, tam się zapowietrza. Mm, powinien się mieścić o, na trzy palce, a on tutaj o, o lata jak chce. No, to kolega, powiedz jeszcze coś o tym sprzęcie.
Zrywny moc ma. Mi się podoba. Gdybym miał kupować, kupiłbym.
No. No to tak, zostawcie łapkę w górę, subika, komentarz, udostępniajcie, lajkujcie, łapek w dół nie zostawiajcie.